Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy, że imię jakieś masz. Nie próbuj opowiadać i mówić im o sobie. Bo zamiast cię... pomija, a życie jedno jest. To nie był łatwy gest Я Zostałam sama, więc piszę długie listy, pieniędzy nie mam, zbyt mało jeszcze wiem. Poznaję dużo słów, rozumiem prawie wszystko. A świat wygląda, jakby był zażół. że przetrze się Oh, <laughs> Brzmi brawa wolka. Piękny. Słuchajcie, ona się uczy. Ja nie wiem, co to będzie, jak ona się nauczy.